Hej, z tej strony Vianna, witajcie w kolejnym filmie z serii DarkCraft. W poprzednim filmie, gdzie budowaliśmy farmę rajdów, zapomniałam wam pokazać, ile łupów się nazbierało podczas tamtego rajdu, więc teraz sobie szybko śmigniemy i zobaczyć. Właściwie nie, nie zobaczymy tego, bo ja zabrałam, ale OBS mi zrąbał połowę filmu, o czym zapomniałam. Ale miałam stamtąd bodajże 7 tych totemów, nie? Tak. To ma być film o tym, jak buduję w bastionie farmę żabandoli, ale OBS oczywiście znowu wywinął mi numer i zrąbał mi połowę filmu, więc nagrywam to jeszcze raz. Lecimy teraz jeszcze zobaczyć farmę tych utopców, która oczywiście też musiała mi nie wyjść, no bo dlaczego miałaby mi wyjść? Tak, tu mam portal właśnie do Netheru, który tam prowadzi od tamtej farmy. A sama farma jest o tutaj, ale ona niezbyt dobrze działa, bo żeby działała, to musi być poziom światła 0. I tam trzeba dużo, dużo, dużo terenu tam w dół wykopać, a mi się po prostu nie chce. I myślałam, że to będzie działało, ale nie działa. Więc trochę Lipton prawdopodobnie będzie działać, jak po prostu usunę tamten teren dookoła, pewnie tu jeszcze więcej. Ale dobra, co ja wam chciałam pokazać. Pamiętacie to miejsce? Tutaj będzie się budować nasz zamek. Ale tutaj oraz tutaj założyłam hodowlę żab. Tu są te pomarańczowe żaby, a tutaj są zielone. Jeszcze tutaj jest hodowla białych żab. Kto wie, ten wie, że jak weźmiemy żabę do netheru i do miejsca, gdzie się spawnują kostki magmy, ta żaba je zje i wypluje z siebie właśnie tak zwany froglight, czyli no, żabia lampa, tak? Więc teraz śmigniemy sobie do netheru, żeby pokazać wam, w jaki sposób to wszystko zrobiłam. Przy okazji pokażę też wam troszeczkę przynajmniej najważniejsze części tak zwanej mojej lodostrady. To jest ścieżka do fortecy. Jestem teraz na pokojowym, żeby nic mi tutaj nie przeszkadzało. Właśnie dlatego też wykorzystuję tą sytuację, dopóki nie mam zrobionej farmy żelaza. Tam jest ten bastion skarbowy, gdzie sobie to po prostu robimy, a my lecimy do miejscówki. Oj.
Oj, co ja tu zrobiłem? <laughs> Okej. Do miejscówki, gdzie ja... Tutaj właśnie jest portal do właśnie tych bagien, gdzie buduję ten zamek i stamtąd też wzięłam pomarańczowe oraz zielone żaby, bo to jest w sumie niedaleko, więc dlaczego by nie? Tam jest ta mansion, ta leśna posiadłość, nie? A tu jest bastion i pokażę wam, jak ja go zaczęłam przerabiać. Tu jest łódka, to tym się nie przejmujemy. Ale dobra. Zrobiłam sobie tutaj troszeczkę lepszych schodów. A to dopiero jest początek. Tutaj jeszcze nie są już zrobione. To jakieś tam prowizoryczne, w sumie nie wiem, po co je zrobiłam. I zaczęłam przebudowę od tego mostku. Wszystko wyłożyłam półblokami właśnie w taki sposób, żeby się nie spawnowały pigliny. I tutaj już też powoli zaczęłam przerabiać. Tutaj są właśnie takie schodki. Wszystko jest półblokami. Tu na oko jest między tymi piętrami jakieś 6 kratek wysokości. Tu są kolejne schodki. I kolejne. Postanowiłam, że będę używać tych niebieskich i lampek i pochodni, bo wtedy się pigliny nie spawnują. O, tu widzę troszeczkę miejsca, gdzie zamierzam zrobić magazyn. No i tak, tu będą jeszcze ściany, ale tutaj też wyłożyłam półblokami, żeby wiadomo, nic się nie spawnowało. Ale że teraz jestem na pokojowym, to te świniaki nic mi nie będą robić. Oni tak panikują, bo się boją właśnie tych lamp niebieskich, nie? I proszę bardzo. Tutaj też wszystko półblokami. Jedynie tutaj zostawiłam całe bloki i wszystko zamknęłam za tymi drzwiami. Patrzcie. Tam pod spodem jeździ wagonik z lejkiem, tam są tory. I tutaj z tej strony są lejki, gdzie właśnie zostaje przekazany ten łup. Sprowadziłam sobie te żaby i za chwilę zobaczycie fragment nagrania, gdzie jeszcze nie było tej podłogi, ja wam pokazuję te właśnie mechanizmy. Tak, także to jest efekt końcowy, myślę, że jest naprawdę spoko. Więc, że tak powiem, pozwolę wam się cofnąć w progresie, byście zobaczyli, jak to wszystko robiłam. Znaczy nie wiadomo, nie wszystko, nie? Tam po kolei wszystko i tak dalej. Ale no, mówię, OBS mi wyciął numer i nie nagrało się wszystko. Tutaj zebrałam już sobie część tych lamp, które zebrałam, także no. To nagranie, mimo że nagrane później, pojawia się dlatego właśnie z powodu tej awarii. Także zapraszam do oglądania dalej.
Okej. System z wagonikiem działa. On sobie tak tutaj jeździ. Pokażę wam całość, jak to wygląda. I nie ma tutaj żadnego miejsca, gdzie by się zatrzymał. Tu wszędzie jest pętelka. Troszeczkę mu zejdzie, zanim to wszystko objedzie. Oczywiście tu środek schodzi dużo szybciej. Ale ostatecznie te przedmioty z lejka trafią do skrzynki. Tam. Czyli tam jest taka wnęka właśnie ze skrzynkami. O wiecie, to szybciutko i on jedzie z powrotem. Dobra. Zaraz jedziemy z podłogą. Nad tym. Mogłam to zrobić o kratkę niżej, ale wtedy tam w jednym miejscu była lawa, gdzieś bodajże tutaj. I nie chciałam po prostu stracić tych itemków. Dobra, skoro tu jest taka kratka. Tak powinna wyglądać, nie? Zrobię podłogę z tego. Aczkolwiek obawiam się, że będę musiała wrócić się do zwykłego świata po więcej tego. No chyba, że uznam, że dobrym pomysłem będzie rozwalenie innego bastionu. A zobaczymy jeszcze, jak ten wagonik sobie tam śmiga, bo chcę zobaczyć, czy tutaj dojeżdża. To raczej dojeżdża. Tak on sobie tutaj wokół właśnie pośmiguje. Kurczę. Dziwne. On powinien tutaj wjeżdżać, a nie wjeżdża. Czy ja to przeoczyłam? Poczekajcie jeszcze raz. Idzie po zewnętrznej, coraz dalej, tak? Dobra. Tutaj i za chwilę powinien znaleźć się tu, tu i tu. Właściwie tu i tu. Dobra. Wiecie? Tak. Jeszcze jedno okrążenie. Tak. Tam są skrzynki i te itemki tam trafią. Dobra. Robię się podłogę i za niedługo się słyszymy. Okej. Myślę, że można zacząć sprowadzać żaby. Póki co kostki magmy się nie spawnują, bo jestem na pokojowym. Ale tutaj już przygotowałam sobie wejście dla nich. A zwłaszcza dla wariantu białego żaby, ponieważ tamten wariant i doprowadzenie ścieżki stamtąd było dla mnie niesamowicie problematyczne. Oj, w ogóle tutaj muszę sobie jakoś też to Zatkać, żeby mi te żaby tutaj nie przeskakiwały. To jakieś takie proste schodki. Zabrakło mi lodu w ogóle, bo chyba przy portalu do spawna sobie zostawiłam. Więc lecę sobie póki co po biały wariant żaby, bo zbudowanie tej ścieżki było dla mnie po prostu męczarnią. A póki mam elytrę, to sobie śmignę szybko. W ogóle drugi bastion. Ojoj. I mam takie schodki. Ale tutaj szybciej mi się zdarza iść, bo to jest Dolina Dusz. Dobra, zobaczę, ile żab będę mogła sobie zabrać tych białych. Więc lecimy. Dobra, póki co jest noc. No i taki jakiś domek im, kurczę, zbudowałam, wiecie? Prosty. O, no niestety, tych białych żab nie, póki co nie mogę sobie zabrać. Bo trzeba 10 minut, żeby te kijanki się wykluły. I 20 minut, żeby one dorosły sobie. Więc ja sobie wracam. I weźmiemy zielone żaby oraz pomarańczowe. Zastanawiam się, czy właśnie jakoś... Już nie, pójdziemy bezpieczniejszą ścieżką oczywiście. Ups. Oj, nie powinnam była tu wlatywać, ale trudno. No, jakieś 100 metrów nam zostało. Gdzieś tutaj będzie ta ścieżka. Nie. O, tutaj jest, no właśnie. O to mi chodziło. I śmigamy tutaj sobie do góry jeszcze. W międzyczasie sobie troszeczkę chociaż taką prowizoryczną barierkę postawiłam. Żeby choć te żaby mi nie wypadały, no ale zobaczymy. Miałam tutaj jedną żabę i wzięłam sobie tam, i żeby przetestować, ale niestety z własnej głupoty ta żaba zginęła, ponieważ kiedy biłam magma cube, żeby były mniejsze, ta najmniejsza wersja, no to żaba mi weszła pod miecz, a że mam na nim fire aspect, to niestety ta żabka zginęła. Zaraz co to było oczywiście. A tutaj. Tutaj jest sporo tych żabek już, ale ja bym chciała na razie wziąć te zielone. One były tam.
Troszeczkę poławczyłam sobie przy tych żabach, więc one dorosły i też powykluwały się. Więc no troszeczkę tych zielonych mamy. Nie? Nie wiem, czy nie zaryzykować i tych pomarańczowych też nie wziąć, bo one tutaj już są niepotrzebne, bo też tutaj są. Więc wiecie co? Może zrobimy... O! <laughs> Achievement by się odblokował przy okazji. Jeszcze tą i tą. To teraz tak. Problem może być taki. Jak to otworzę, to one mogą mi się albo pourywać, albo pouciekać. No właśnie. Czekajcie, to sobie przywiążę. Czekaj, jak to zrobić? A, to by... Czekajcie, tam mam jakąś żabę. Dobra, ryzykujemy. Tam mam tylko jedną taką. I dwie takie, dobra. Czekajcie sekundę. Aha, mi się zblokowała tutaj. Dobra. Wyjdzie, wyjdzie, dobra. Aha, jeszcze tu mam takie. Okej. Chodź tu. I spróbuję je tą rzeczką przeciągnąć tutaj. I wziąć do netheru. Dobra. Widzimy się, jak już uda mi się je zaciągnąć do tego bastionu. Będzie ciężko. Okej. Trzy żaby. Tutaj zdążyłam już, dałam radę przyprowadzić. Niestety tamte dwie pomarańczowe żaby mi się urwały, będę musiała zaraz po nie pójść, ale jeszcze tak na szybko wam pokażę, na czym polega ta farma i dlaczego... Znaczy, może nie zawsze będę musiała tu być, nie? Ja sobie włączę chociażby na normalny poziom. Widzicie? Ja pomagam tym dużym kostkom magmy się tutaj zmniejszyć, że tak powiem. Będę musiała bardzo uważać na tą żabę, bo mam fire aspect na mieczu. O, widzicie? Zobaczcie, co ta żaba będzie robić. Wiecie? Przejdę inaczej, żeby tutaj na tą żabę poszły. Te. Widzicie?
Chyba nie jest głodna żaba, co? O, widzicie? Poszła pierwsza ta. Kolejna. Wagoniki będą oczywiście to wszystko zbierać, nie? Ale tak to mniej więcej działa. No. Te froglighty są bardzo ładnym blokiem. O, już ile tego kurczę się naprodukowało, patrzcie. No niestety jest taki problem, że czasami duże magma cube się spawnują. O, właśnie tak jak tutaj. I trzeba im pomagać się troszeczkę rozdzielić. Gdzieś tu słyszę ten wagonik, zaraz powinien to wszystko zebrać. Mam nadzieję, że to będzie troszeczkę więcej, nie więcej niż 5 minut, bo... Oj, zabiłam niestety małą kostkę. Zaraz tutaj odejdę i może więcej się zespawnuje. Ale tak, tam jeszcze tutaj umieszczę więcej tych żab, nie? Myślę, że po 3 z każdego wariantu wystarczy. Tak myślę, że będzie spoko, nie? O właśnie. O, cyk. No tak, żeby te żaby, każda z nich dostała właśnie troszeczkę tych magma cube'ów. Jestem najbliżej tej żaby, więc te magma cube niech sobie pójdą ze mną w kierunku właśnie tej żaby, nie? Ale fajna mechanika właśnie, że normalnie żaby żywią się slime'ami, ale jak zjedzą kostkę magmy, to wypluwają później te froglighty, <laughs> także mówię, naprawdę fajna mechanika. Właśnie. Fajne też jest to, że tą żabę można przywiązać, nie? Właśnie, tu jest taka duża i będę musiała bardzo uważać na tą żabę. Niech ona sobie pójdzie tutaj, pyk. No widzicie? No i tych magma creamów mi się troszeczkę tutaj nazbiera. O. Ta żaba po kolei sobie zjada te kostki magmy, oczywiście te małe. No i gitarka. Tak to powinno działać. Ale przyznacie chyba, że kurczę, design tego wszystkiego to udał mi się, nie? Uznałam, że oświetlę to tymi niebieskimi pochodniami, lampkami, ponieważ to sprawia, że pigliny się nie spawnują oraz się tego po prostu boją, nie? Także... Tu magma cube, o, pyk. Dobra, ja sprowadzę sobie też inne żaby i to będzie już koniec. A jeszcze zobaczę. Może te pigliny mnie nie zjedzą, chociaż mogą mnie zjeść, bo kurczę, tam na zewnątrz jest ta skrzynka. Oj.
No, gniocie mały. O, pyk. Okej, słuchajcie, wszystkie żaby sprowadziłam już. Oczywiście jeszcze kilka miejsc brakuje, ale myślę, że będzie spoko. Troszeczkę tym żabom pomogę tutaj. O, też są troszeczkę za duże te magma cube. O. O, to jest za dużo. Ta. Jeszcze tam. Kurde. Małe wprowadzę między żabę, będę miała wszystkie rodzaje tych froglightów, czyli właśnie. O, żaby już ładnie zjadają te kostki magmy. Tak. No, jeszcze sobie tutaj troszeczkę, wiecie, postoję, ale myślę, że farma działa tak, jak powinna. Ja oczywiście jeszcze ten bastion będę wykańczać, bo to jeszcze nie jest wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej. I słyszymy się w następnym filmie. Na razie.